Cześć Wam wszystkim, witamy w kolejnym odcinku Wiadomości R C. Jak widzicie, minął weekend, weekend pod świetnym, świetną atmosferą w Serocku. X R S Poland Serock miał miejsce, miał miejsce teraz w weekendzik. I tutaj króciutki skrót, co działo się na zawodach, jakie czekają nas kolejne przyszłe zawody, jakie ciekawostki dla Was przygotowałem lub informacje. Także tego wszystkiego mniej więcej się tutaj, tutaj dowiecie z naszej, z naszej relacji. Więc tak, X R S Serock, X R S Poland Serock, mieliśmy okazję, okazję opiekować się tą imprezą, a gospodarzem toru był Artur Kramża, czyli R C Track Serock, więc zapraszam Was serdecznie na ten tor. Całą relację i wiadomości oraz fotografię możecie znaleźć u nas na stronie, jak było, jak było na, na ostatnich zawodach, które odbyły się w ten weekend. I teraz co? Przeczytam, tutaj mam spisane, przeczytam, kto wygrał, jaką klasę. Więc tak, dwa W D, dwa W D wygrał Bartek Kramża modelem X-Ray, pozdrawiamy serdecznie. Drugie miejsce zajął Sebastian Migal, również modelem X-Ray, i Bartłomiej Gogacz zajął trzecie miejsce w klasie dwa W D modelem, modelem Schumacher. Gratulacje dla zawodników. Klasę cztery W D wygrał Bartek Kramża, jest to rezydent tego toru, jest to jego tor, jego taty oraz jego brata i jego mamy, czyli tak zwana rodzinna atmosfera jest w Serocku i serdecznie Was tam zapraszamy. Drugie miejsce zajął Sebastian Migal, trzecie miejsce zajął Bartłomiej Gogacz, też modelem, też modelem X-Ray. W klasie Stock zwyciężyłem ja. Drugie miejsce zajął Jeremiasz Kramża, a trzecie miejsce zajął Szymon Madziara. Serdeczne gratulacje, gratulacje dla zawodników. I klasa jeden czternaście. jeden czternaście wygrał Bartłomiej Gogacz modelem L C Racing. Modelem L C Racing również zajął drugie miejsce Bartek Kramża, a trzecie miejsce, trzecie miejsce był tutaj nowy człowiek w tej klasie. Jeździł sobie malutkim modelem Traxxas, chyba to był Erevo, jak się nie mylę. Był to Michał Creamski. Jeśli się pomyliłem z nazwiskiem, to serdecznie przepraszam. Tak czy siak gratuluję serdecznie, serdecznie zawodnikom. A tutaj informacja u, u Artura, czyli w Serocku, otworzyła się nowa klasa. Jest to klasa, klasa, która ma nazwę R C for Fun Track. W związku z tym wszystkie modele, wszystkie modele typu short course, wszystkie modele typu track, wszystkie modele, którymi chcielibyście wystartować w zawodach, ale nie do końca wiecie, jak, jak to zrobić, czy macie odpowiedni model, te wszystkie modele się generalnie nadają do tej klasy. Tam głównie rządzi jakby Traxxas, ponieważ Traxxas jest bardzo fajną firmą, która która świetnie sobie radzi na takim torze. E, czyli te modele są bardzo dobre i na podwórko, i na tor, więc jeżeli macie tracksasy, short course'y, slashe i te wszystkie innego rodzaju tak zwane, może nie wynalazki, ale e, modele klasy bashing, e, zapraszam Was serdecznie do Artura. E, natomiast jeżeli macie modele, które niedawno kupiliście, nie wiecie, co z nim zrobić, nie wiecie, gdzie pojeździć, to też na, nadajecie się jak najbardziej do tej klasy. Pamiętajcie, są to modele maksymalnego rozmiaru, jest to jeden dziesięć, a tutaj tym wymiarem jest tak zwany short course, który jest troszeczkę większy karoserią, ale to są maksymalnie, maksymalnej wielkości modele typu short course mogą się znaleźć na torze i maksymalne zasilanie jest to bateria dwa S. Natomiast czy to będzie jakiś monster truck, czy to będzie mniejszy model, czy to będzie innego typu, innego typu zawieszenie. Ważna jest zabawa i, i umiejętność, umiejętność przystosowania się do toru, do warunków. W ten sposób pozwoli Wam to lepiej kontrolować ten model, kiedy będziecie jeździć właśnie na tak zwanych dzikich terenach, czyli gdzieś tam, gdzieś tam czasem są to stare kopalnie, czasem, czasem są to jakiegoś innego rodzaju tereny, które są gdzieś poza miastem. Więc im więcej, im więcej bierzecie udziału w zawodach, tym macie potem lepszą kontrolę nad modelem na tak zwanym bashingu. W związku z tym to zawody dają takim ludziom właśnie, którzy startują w klasie R C for Fun Track, dają to, że potem ten model będą lepiej kontrolować, będą lepiej go znali i przez to będą mieli mniej awarii, a więcej frajdy z jazdy. Także serdecznie Wam polecamy tą klasę. Tą klasę oczywiście, e, oczywiście obsługuje, opiekunem tej klasy jest sklep R C for Fun, także Janka pozdrawiam serdecznie e, i zachęcamy Was tutaj do, do tej klasy. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, to najlepiej pisać lub dzwonić do sklepu R C for Fun, tam dowiecie się wszelkich informacji, lub kontaktować się z Arturem Kramżą, czyli z torem R C Track. W Serocku oczywiście. Także, e, także to są takie, to jest skrót informacji e, i skrót weekendu, który się dział. Oczywiście nie możemy zapomnieć o Lipowym Przylądku, który jest dosłownie działkę obok, obok, e, obok toru i jeżeli macie ochotę, u nas na relacji to Wam pokazywaliście, pokazywaliśmy, jeżeli macie ochotę, to zawsze możecie sobie taki domek wynająć, możecie przyjechać na więcej niż weekend i możecie śmiało tam sobie jeździć, także jeżeli jesteście z daleka, zastanówcie się nad tym, czy nie wziąć sobie domku, czy też pokoju w takim Lipowym Przylądku i mieć piękny rekreacyjny ośrodek z plażą, z różnymi innymi rodzajami aktywności, które tam między innymi pokazaliśmy Wam w naszym, w naszym niedzielnym, niedzielnym raporcie z zawodów. I, i co? Myślę, że naj, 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 najważniejsze jest to, żeby, żeby się dobrze bawić, żeby przyjechać na zawody, a cały kalendarz jest na stronie R C Track.
Więc tam cały, cały kalendarz kolejnych zawodów sobie znajdziecie, więc zapraszamy Was serdecznie do Serocka. Bardzo fajny tor i w bardzo fajnym miejscu, także to jeśli chodzi o Serock, Serocki miniony weekend. Natomiast my z ekipą, my z ekipą, czyli z moim kamerzystą Mateuszem oraz z rodziną, z rodziną Kramżów, czyli z Jeremim, z Bartkiem i z Arturem, wyjeżdżamy już w ten, w ten weekend, który nadchodzi, wyjeżdżamy do Andernach, do Niemiec. Będziemy dla Was u nas na kanale transmitować na żywo piątą rundę E O S, która odbędzie się na torze z AstroTurfu, który tutaj widzicie. Mniej więcej tak wygląda ten tor. Bardzo fajne zawody, no zresztą jak E O S, czyli European Offroad Series, czyli zjeżdżają się ludzie z całej Europy, a także przyjeżdżają ludzie jeszcze z krajów poza Europą, czyli z Japonii, z Kanady ostatnio, z Korei mieliśmy wywiady na, na trzeciej rundzie, trzeciej rundzie w Down mieliśmy live streaming dla Was i tam przeprowadzili, przeprowadzaliśmy wywiady z zawodnikami, którzy byli spoza Europy. Więc bardzo ciekawe, ciekawe towarzystwo, bardzo wysoki poziom i ja będę starał się tutaj jakby nasz kraj reprezentować w klasie Stock. Mam nadzieję, że uda mi się tam dobrze pojechać, co zresztą zobaczycie, zobaczycie u nas na live streamingu, ale to są zawody, więc, więc zobaczymy, jak to będzie tam na, tam na miejscu. To jeśli tyle chodzi o skrót naszego następnego weekendu. A z kolei co, co dalej, co dalej? W ten sam weekend, czyli kolejny weekend, kolejny weekend, ja tutaj sobie tylko ustalę, żebym dat Wam tutaj nie yy, źle nie podał. Yy, więc w ten sam weekend, czyli siedemnastego, dziewiętnastego, osiemnastego, dziewiętnastego maja, yy, widzimy się już w Piasecznie. W Piasecznie, kochani, odbywa się, odbywają się pierwsze zawody yy, R C, R C, R C Sport Piaseczno Cup, chyba to się tak dokładnie nazywa, czyli opiekunowie toru jest R C Sport Piaseczno. Pozdrawiamy chłopaków i przygotowali dla Was już w ten weekend tor, który będzie gotowy właśnie na osiemnastego dziewiętnastego maja. Wpadajcie do nich, świetna atmosfera, fajne wyścigi, bardzo dobra stawka i z tego, co widziałem w zapisach, już jest naprawdę poważnie, więc warto, warto, jeżeli zamierzacie, zamierzacie spróbować jazdy modelami jeden osiem, to serdecznie Was zapraszam do R C Sport Piaseczno, a jeżeli zamierzacie jeździć modelami jeden dziesięć, najlepiej jechać do Serocka, tam są idealne warunki dla tej, dla klasy jeden, jeden dziesięć, a dla klasy jeden osiem widzimy się już w Piasecznie. Także to jeśli chodzi o informacje na temat tego, co będzie się działo już, już w ten weekend. I oczywiście kolejny weekend, Kolejny weekend, mamy nadzieję, że każdy się przygotuje wystarczająco, bo ruszamy z drugą rundą do eliminacji Mistrzostw Polski. Druga runda Mistrzostw Polski, która odbędzie się w Murowanej Goślinie obok Poznania. To wszystko przygotowuje dla Was R C Klub Poznań. I, i R C Klub Poznań, tak jak tutaj widzicie, Robi bardzo duże, bardzo dużą, dużą zmianę. No, od, odświeżają tor. Z tego co wiem, robią jakieś nowe przeszkody, troszeczkę zmieniają układ, ale to są tylko moje informacje, które, które ja widzę. Mogę się gdzieś nieco mylić, natomiast prace trwają na torze. Chłopaki zrobili już kawał dobrej roboty, więc zerknijcie na stronie, na stronie na Facebooku R C Club Poznań i tam widzicie całą relację z, z Całą, całą relację, jeśli chodzi o rzeczy porządkowe na torze, o, o reorganizację niektórych rzeczy, które tam były potrzebne. W związku z tym wszystko możecie zobaczyć na ich stronie lub tutaj gdzieś w sk-, w skrótach na pewno nasz kamerzysta Mateusz to wszystko zawrze. A jeśli chodzi o drugą rundę Mistrzostw Polski, to nie możecie zapomnieć, że opony kupujemy w matiracing. matiracing ma naprawdę świetne ceny i jest to zawodnik, który rozumie zawodników, jeśli chodzi o klasę Nitro, o klasę jeden osiem i tam większość rzeczy dostaniecie, czyli rzeczy eksploatacyjne, łożyska, klocki do sprzęgła, silniki spalinowe, prawdopodobnie silniki elektryczne. Mamy nadzieję, że już Mateusz się zaopatrzył, a przede wszystkim opony naprawdę dobrej cenie. Preordery są, z tego co wiem, są chyba po sto dziesięć złotych, a normalnie na zawodach będzie można kupić po sto dwadzieścia złotych. W związku z tym jest to świetna cena dla osób, które chcą budżetowe opony, nie wymagają od siebie za dużo, a takie oponki z pewnością się przydadzą właśnie Wam na drugiej rundzie, drugiej rundzie, drugiej rundzie eliminacji Mistrzostw Polski, więc powinniście, powinniście to sprawdzić. Więc tak wygląda mniej więcej skrót z weekendu, tak wyglądają informacje, jeśli chodzi o, o zawody, które nas czekają, co będzie ciekawego. Na pewno oglądajcie nasz kanał i na pewno zobaczycie tam kolejne, kolejne rzeczy z, z weekendu, gdzie będziemy w Adernacht i będziemy dla Was przeprowadzać wywiady z najróżniejszymi zawodnikami światowej klasy. Będzie też informacja na temat R C G P, ponieważ spotkamy tam zawodników, którzy już brali udział w tym R C G P i wypytamy ich, czym się to różni i co podoba im się w tej, w tej formule zawodów, jeśli chodzi o, o organizację. I pamiętajmy to, że R C G P, czyli całe nasze modelarstwo, właśnie wchodzi na Extreme Sport, więc na pewno, na pewno to pomoże, to pomoże naszemu hobby się jeszcze bardziej, jeszcze bardziej rozwijać. A ja chciałem nawiązać tutaj, ponieważ R C Cars kropka P L, czyli to jest sklep Dejana, który, który właśnie udziela się w R C Club Poznań. Chciałem Wam powiedzieć, na co możecie zwrócić u niego w sklepie uwagę. To możecie uw- zwrócić uwagę, Dejan sobie zrobił swoje narzędzia tak zwane. Ja akurat miałem już cały zestaw, ale y, postanowiłem sobie od niego jeszcze nabyć y, tak zwany dziurkacz. On jest tutaj Z logiem R C Cars kropka P L. E, bardzo fajne, te, te narzędzia są naprawdę w, nie, w niedrogich cenach, więc jeśli macie ochotę, to zgłoście się do Dejana i takie narzędzia możecie, e, możecie uzyskać. Jeszcze tutaj ja sobie taki od niego wziąłem tester łożysk, na to się zakłada łożysko i testuje się, czy to łożysko jest sprawne, czy trzeba już je wymienić na, na inne. Yy, Także jeżeli macie ochotę kupić sobie niedrogie narzędzia, to zapraszam Was do R C Cars kropka P L, do sklepu do Dejana i tam na pewno takie, yy, takie narzędzia dostaniecie i one też będą dostępne na zawodach już za dwa tygodnie, yy, czyli za dwa tygodnie jest to dokładny termin dwudziestego piątego dwudziestego szóstego maja. Tam będziemy się widzieć w Poznaniu, tam będziemy robić dla Was fotografie, będziemy robić relacje, więc mamy nadzieję, że już tam się będziemy widzieć w jak najliczniejszym gronie i przyjeżdżajcie, przyjeżdżajcie licznie, jeździcie na zawody, zdobywajcie wiedzę i to powinno Wam pomóc, jeśli chodzi o dalszy rozwój i dalszą eksploatację waszych, waszych modeli zdalnie sterowanych, a grono rośnie, więc z tego się bardzo cieszymy. Także życzymy Wam wszystkim połamania wahaczy na najbliższych zawodach i mam nadzieję, że widzimy się jak najliczniej już na drugiej rundzie do Mistrzostw Polski w Murowanej Goślinie. Cześć Wam, cześć! I jeszcze na koniec, jak zwykle, tak zwany postscriptum. Postscriptum ma na celu jeszcze dodanie, dodanie dwóch informacji, których chyba przez dwie czy trzy wiadomości R C zapomniałem o tym powiedzieć, za co serdecznie Was oczywiście przepraszam. E, więc tak, klasa jeden czternaście jest jak najbardziej mile widziana w Serocku na zawodach. Także wszystkie modele klasy jeden czternaście, mam nadzieję, że w tym sezonie będziecie mieli czas po to, żeby odwiedzić Serock i pojeździć na tamtym torze. Te modele się świetnie tam odnajdują i na pewno będziecie mieli niesamowitą zabawę, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o zawody, o zawody w Serocku, czyli tak, to będzie cykl zawodów tak zwany X-Ray Serock. A wszelkich informacji dowiecie się oczywiście na stronie R C Track lub pisząc do Artura, ewentualnie możecie do nas napisać, a my Was przekierujemy do odpowiedniej osoby. Natomiast klasa jeden czternaście jest to klasa, której jak najbardziej odnajduje się właśnie na torze w Serocku, gdzie mamy piękny dwudziestometrowy wallride i naprawdę tam już to wygląda bardzo fajnie. A ostatnią informacją, którą się chciałem z Wami podzielić, informacją, ciekawostką, jeżeli macie jakieś projekty graficzne, jeżeli macie jakieś rzeczy, które są związane z montażem, z, yy, z montażem lub też z rzeczami, które są potrzebne Wam do złożenia plakatów, wizytówek czy jakichkolwiek rzeczy graficznych lub filmowych, piszcie do naszego Mateusza Swarabowicza. On na pewno Wam pomoże. Mateusz już od w zasadzie dwóch lat jest z nami w modelarstwie, dzięki temu to widzimy, co się dzieje naokoło wszystko, to jest jego robota. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania czy jakiekolwiek potrzeby związane z grafiką, z projektowaniem, z przygotowaniem filmu, czy też materiałów reklamowych do Waszego sklepu, na przykład modelarskiego, co też możecie zobaczyć u nas, to serdecznie Was zapraszam. Także Cecha Studio, Mateusz Swarabowicz, nasz kamerzysta. Dzięki serdeczne, cześć Wam.